Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejna aktualizacja i chciałbym wam pokazać grę, którą bardzo bym chciał nagrać na ten kanał. Jest to zapowiedź nowej gry z podserii Hot Wheels. Nazywa się Hot Wheels Unleashed dwa Turbocharged. Także naprawdę zapowiada się spoko ta gra.
Get ready, guys. The show is about to start. Hot Wheels Unleashed
Zobaczcie sobie. Druga część Hot Wheelsów, gry, którą pewnie kojarzycie i w ogóle serii zabawek, którą kojarzycie.
two Turbocharged
Mój synek e, lubi się bawić właśnie Hot Wheelsami.
steps up the game with jaw-dropping new features. Starting with a great updated roster featuring the most iconic vehicles from the Hot Wheels world.
Czyli będziemy mieli, słuchajcie, tutaj nowe po- pojazdy, czy powrócą te klasyczne również. Jak patrzę na to, patrzcie jak się tu ścigamy, bo to jest taka seria, gdzie zobaczcie, niby są te drogi Hot Wheelsowe, ale na to tło jest w domu, czy gdzieś taka sceneria, że to tak jakbyśmy tymi zabawkami jeździli.
Yeah, the ones you've
Także naprawdę spoko i kojarzy mi się tutaj, wy na pewno nie będziecie kojarzyć, może ktoś skojarzy starszy, na Pegasusa była taka gierka, gdzie też się wyścigo, wyścigi organizowaliśmy, że się ścigaliśmy też autami i też była sceneria tak, że na przykład na stole do bira, bilarda, czy na jak, jakimś pokoju, czy w kuchni. Nie pamiętam nazwy tej gry na Pegasusa, ale naprawdę z tym mi się kojarzy, z takim znowu powrót do czasów dzieciństwa.
always wanted. Excited? Wait until you see these. A T Vs and motorcycles are joining the fray for even more incredible races. The fun keeps growing, and your collection too. You have your own style and personality, and now your vehicles have theirs. You can check the new categories here.
Patrzcie, ile tu jest pojazdów.
Rocket, faster on straight.
Czyli mamy podział na kategorie tych samochodów. Rakie- rakieta, czyli coś, co szybko jedzie.
Balanced, a
Zbalansowany, czyli wiecie, no wszystko ma tak umiarkowane, wyrównane.
good mix of speed and handling. Swift,
Swift, czyli szybki, lżejszy.
lighter and competitive. Drifter, to go into corners like a pro.
No i ten, co driftuje.
Heavy duty, massive and stronger.
No i masywny, nie?
And off-road.
I offroad, czyli dla tych, gdzie się jeździ.
Well, you get it. Oh yeah.
Kurde, offroadem będziemy mogli tutaj w, w Hot Wheelsach jeździć. Nieźle.
Yes, you heard it right, off-road. 'Cause even the terrains are new. And now each surface will have a different impact on the handling of your vehicle.
Wow, patrzcie, jak fajnie to wygląda. Ja w jedynkę Hot Wheelsów nie grałem, te wyścigi.
So be strategic and take advantage of their abilities to master every terrain and show off your skills racing through exciting playgrounds. Take this quiet
Naprawdę, patrzcie, to wygląda nieziemsko. <coughs> Że będziemy się ścigać po właśnie takim te, no prawdziwym jakby świecie, w cudzysłowie, takim ludzkim, a tutaj scena do, wiecie, droga Hot Wheelsów i te zabawki.
suburban house, for example. Not so quiet anymore, huh?
Or what about a mini golf in a wild west town?
O, i będziemy mieli nowe miejsca.
Or this massive arcade?
Wow, to fajnie wygląda.
Game over? No way! More stunning environments will be hosting your crazy tracks. You want a fast car, of course, but speed is not your only power here. Daring new moves will revolutionize the gameplay from the ground up to spice up the battle.
Nowe ruchy.
They're fueled by your boost supply, so use it wisely and drift to always keep it charged.
Okej, driftem.
Jumps to pass a rival and find secret
Skoki! Czyli będziemy mogli używać tych specjalnych ruchów nowych, ale będziemy musieli doładowywać je, żeby je użyć za pomocą driftów. Czyli driftem doładujemy sobie i wtedy możemy skoczyć, zrobić podwójny skok.
shortcuts. Double jumps when you need that extra push to get out of trouble, even midair.
Podwójny. Wow.
And lateral dash, a great way to avoid obstacles or kick rivals out of the track.
I dasha, czyli takie szybkie przeskoki.
Rude. But to really crush the competition, you'll need muscles and brains. Dive into strategy with the skill system, where
Okej, system umiejętności będzie też. Wow, nieźle.
you can tune your car to perfection and plan your next victory, facing any track and challenge at your best.
Wow, ale to fajnie wygląda.
It's up to you. Use the upgrade kits to enhance your vehicle's performance from stock to powered to ultimate. Then use the skill points to unlock various perks and customize them to suit your driving style. And once your favorite vehicles are all powered up inside, you just need to make them shine outside too. Create your own design, make it unique with the sticker editor, and then share it with the world.
Mas, będą naklejki, będziemy mogli naklejać na auta. I opcja kustomizacji, czyli zmiany wyglądu.
With so many vehicles, exciting new moves, stunning environments and tracks, we can't wait to see the crazy things you'll do in Hot Wheels Unleashed two Turbocharged.
Kiedy to wychodzi?
Don't miss the next trailer with more amazing new features.
dziewiętnastego października, także słuchajcie, zapowiada się fajny rok. Naprawdę, to już trzecia gra, którą chciałbym ograć na tym kanale. Po Smurfach dwa wyszły, tak, zapowiedziano Smurfy dwa, zapowiedziano nowego Asterixa i Obelixa i teraz Hot Wheelsy. Idealnie te trzy gry pakują, komponują się w kanał, pasują do tego kanału, więc spodziewajcie się, jeżeli moje zdrowie mi na to pozwoli, dopisze mi to, to jak najbardziej dużo gierek będzie na kanale. A ja chcę oczywiście podziękować moim sponsorom wspierającym na kanale. Jest to Maxi, Max Gierki, Pieseł Gameplay i Adwes zero dwadzieścia dwa. Dziękuję. Teraz pojawi wam się na ekranie kolejny film z mojego kanału. Obejrzyjcie go. Dziękuję z góry.